AVE, witam wszystkich bardzo serdecznie. Inaugurujemy wideobloga Fundacji AVE. To takie miejsce w sieci, które mam nadzieję, że stanie się hitowe, w którym chcemy opowiadać, czym żyjemy, co robimy, czym zajmuje się fundacja. Będziemy spotykać się z różnymi ciekawymi ludźmi, będzie można poznać naszych wolontariuszy. Powiemy o wszystkim, czego nie możecie przeczytać na naszej stronie internetowej, ani na naszym portalu na Facebooku. O kulisach Fundacji AVE, o kulisach naszego działania. Powiemy, ile mamy pieniędzy, na co je wydajemy. Także często będziemy Was pytać o zdanie, na co warto byłoby wydać pieniądze, czy w jaki sposób um, można by przeprowadzić daną akcję lub co warto byłoby zrobić. Bądźcie więc z nami, co tydzień oglądajcie nas, gorąco zachęcam. A dzisiaj jest też dzień u nas w AVE szczególny, ponieważ właśnie dostaliśmy telefon, że jedzie do nas ogromna ciężarówka prosto z drukarni, która wiedzie kilka tysięcy naszych kalendarzy, kalendarzy Fundacji AVE na rok dwa tysiące piętnasty. Co roku wydajemy taki kalendarz, w którym pokazujemy nasze projekty, to co nam udało się zrealizować w roku poprzednim i właśnie w tym kalendarzu znajdziecie dwanaście fotek z dwunastu projektów spośród dwudziestu paru, które zrealizowaliśmy w dwa tysiące czternastym roku. W tym miejscu gorąco dziękuję sponsorom, którzy pozwolili nam wydać ten kalendarz. Nie wydajemy na ten kalendarz ani złotówki, ani z jednego procenta, ani z innych naszych źródeł statutowych. Wielkie dzięki dla sponsorów. Z kalendarza możecie dowiedzieć się na przykład, że prowadzimy Białołęcki Uniwersytet Dzieci, czyli super budę, zajęcia naukowe dla kilkuset dzieciaków. Z kleksem przez Białołękę, kolejny nasz projekt, w ramach którego uczymy lokalnej historii w białołęckich podstawówkach. W dwa tysiące czternastym roku z tego projektu skorzystało prawie trzy tysiące dzieciaków. Pływamy też na kajakach. To jest taki super projekt, w ramach którego osoby niepełnosprawne dzięki naszym wolontariuszom mogą także posmakować w kajakowej przygodzie. Są to i osoby i na wózkach, i osoby o niepełnosprawności intelektualnej, i ruchowej, i osoby niewidome czy głuchonieme. A to hit, super hit. Yy, takie rzeczy tylko w Fundacji AVE. Szpagat po osiemdziesiątce wykonany z wielką gracją podczas juwenaliów trzeciego wieku. To jest taka duża ogólnopolska i międzynarodowa impreza, yy, którą organizujemy co roku w czerwcu dla pozytywnie artystycznie zakręconych seniorów. Są i takie ładne, romantyczne widoczki. Te turkusowe jeziora wcale nie są gdzieś tam na jakichś Malediwach czy w innych egzotycznych krajach. Proszę sobie wyobrazić, że znajdują się one zaledwie siedemdziesiąt kilometrów od granicy Polski na wschód, na Białorusi, koło Wołkowyska. Są to jeziora na terenie dawnej kopalni Kredy. Co prawda nie wolno tam przebywać, głoszą specjalne napisy, które są wokół jezior, ale Białorusini nic sobie z tego nie robią i masowo tam przyjeżdżają Opalają się, odpoczywają, kąpią. My także tam byliśmy, pływaliśmy na kajakach z naszymi przyjaciółmi z Białorusi, z Witebska, z młodzieżą z Caritas Diecezji Witebskiej. Wspólnie nagrywaliśmy tam filmy o legendach Polski i Białorusi. Są i powstańcze kajaki. Co roku pierwszego sierpnia organizujemy takie kajakowe obchody rocznicy Powstania Warszawskiego. Jest i festiwal rockowy i wiele, wiele innych projektów, o których możecie przeczytać i które możecie zobaczyć w naszym kalendarzu. A ten kalendarz możecie mieć zupełnie za darmo, nie trzeba nic płacić, wystarczy do nas napisać, tam na dole ekranu teraz powinien pojawić się nasz mail awetki małpa w p kropka p l, albo poprzez naszego Facebooka, facebook kropka com ukośnik Fundacja A V E, możecie napisać do nas, powiedzieć chcę kalendarz, podać swoje dane, a my go niezwłocznie wyślemy. I mam nadzieję, że ten kalendarz, który zawiśnie w waszych domach, w waszych biurach, spowoduje, że każdy dzień nowego roku będzie bardziej kolorowy, tak jak kolorowy jest nasz kalendarz, i jeszcze bardziej pozytywnie zakręcony, czego Wam bardzo, bardzo serdecznie życzę. Jeszcze jedno, za chwilę te plansze z kalendarza, zdjęcia z kalendarza pojawią się na naszym profilu na Facebooku. Możecie je zalajkować. Osoba, która jako pierwsza napisze hasło wideoblog pod zdjęciem ulubionym, pod zdjęcie, które najbardziej jej się spodobało, otrzyma od nas zestaw gadżetów. Mamy dwanaście takich zestawów gotowych. Jeżeli ktoś napisze to hasło pod dwoma, trzema czy czterema zdjęciami, tak otrzyma jeden taki zestaw, tak więc wybierzcie jedno najlepsze zdjęcie waszym zdaniem i nie zapomnijcie odpowiedzieć na naszą wiadomość, w której będziemy pytali o adres, na który mamy wysłać te gadżety. Za uwagę dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia za tydzień. A V E, Bartek Włodkowski, Fundacja A V E.